Siema ludzie, z tej strony Nurionot, a w dzisiejszym odcinku coś w tym Clash Royale się naprawdę bardzo popieprzyło. Bardzo się popieprzyło. Co tu teraz po prostu się dzieje, to jest masakra. Spójrzcie na to. Ja tu, wiecie, z Challengerem jedynką, co nie, ten Jan też miał chyba tam Challengera jedynkę. Ogólnie tutaj będzie wiele przykładów różnych i ogólnie my, to jest magia po prostu. Jak Clash Royale po prostu się spieprzyło, no. 10. level dobiera na 12. Jeszcze mój, widzę, że dopiero zauważyłem, że on miał ósmy level szkieletków. No i jak dziesiąte levele mają wygrać z dwunastymi? No powiedzcie mi. Maksymalne levele. Kurwa, jak to zobaczyłem, to mówię, co to za sabotaże jakieś, co nie? Ja już nie będę mówił, kto tu sabotował, ale no jak dziesiąty level ma wygrać kła z dwunastym? Z 2 v. Spokojnie, ten Jan to w ogóle jakiś Chińczyk, on jest w jakimś klanie z Chin, więc to nie był mój wcale znajomy. O, fajny dialog, tutaj ładnie się toczy ciągle. No ale jak tu w ogóle dobiera to graczy? To jest coś chorego, że tak dobiera graczy. Patrzcie tutaj. Chodzi mi głównie o to, że to bardzo chorze dobiera graczy. No patrzcie, jakie levele oni mają. 12 level jeszcze baby. No i ja jeszcze grałem deckiem, którym w ogóle nigdy styczności miałem, po prostu set jakiś tam zrobiłem. No powiedzcie mi, co to za levele. 12 level mini peki. Jeszcze tutaj. <laughs> Jak można grać e-barbami? To trzeba nie mieć w ogóle talentu do gry, naprawdę, żeby grać e-barbami. No. Po prostu to tutaj więcej damage'a im zadaliśmy niż oni nam, no. Co to za level? No tutaj nie wiedziałem, co dać. A nie, to nie to, przepraszam was bardzo. Tutaj Deloga dałem, no dał Mega Knighta, tutaj Hog i co oni zrobili teraz? I bardzo, bardzo nie wiem. W ogóle co oni za deck mieli? Ułomny, patrzcie, my im wieżę rozpieprzyliśmy. Dziesiąte levele z 12. rozpieprzyli. Przecież ja taką bekę miałem z tego, przecież co to za idioci jacyś? No powiedzcie mi, takie levele mieć na challengerki jedynki. Zaraz wam pokażę ich profil, widziałem w ogóle.
No tu nie była za ciekawa sytuacja. O, tutaj nie wiedziałem, co mam dać, więc dałem tornado w tej sytuacji. Dobrze, i tutaj jeszcze zap poleciał. Ale no, uderzyło. Oni się z nas śmiali. Z 10 levela, 12 levele się śmiały, rozumiecie to? Patrzcie, jak tu w ogóle ich mega cisnęliśmy, no niby mamy mniej HP, ale no, <laughs> jakie emotki oni ciągle mają. Tej Sparki, oni się tak cieszyli, tak cieszyli, ja nie wiem, ja bym tak nie mógł po prostu mieć takie levele i się tak bardzo cieszyć. O, good luck, powodzenia! Ja bym naprawdę nie umiał się cieszyć z takiego czegoś, że wygrywam z gośćmi, którzy mają takie levele, a ja mam maksymalne, co nie? Ja bym tak nie umiał grać, naprawdę. No. Good luck, good luck, oczywiście good luck. Pamiętam te good luck. Ale tutaj no, ładny Ice Golem poleciał. I patrzcie, co teraz się tu dzieje. Patrzcie, jak idiotów nagle skontrowaliśmy. Patrzcie na to, patrzcie, patrzcie uważnie, patrzcie uważnie. Oczywiście chwilę walk tu możecie trochę, nie wiem, jak nie chcecie pominąć, ale no nie wiem, to jest taki odcinek po prostu, co tu się tak, coś tu się po prostu spieprzyło wręcz w tym Clash Royale, naprawdę, żeby taki gracz dawał. Powiedzcie mi, że to są dobrzy gracze, co nie, to kłabana macie naprawdę. Jak to, co to w ogóle za gracze jacyś są? Kurde, jakiś... Już nie będę mówił, bo mnie kła zbanują, o, no i bum. Przepraszam bardzo, co teraz było? O, nie, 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 przepraszam bardzo. 10. level wygrały z 12, przepraszam bardzo. Ale jakim kła cudem to się dzieje? Jakim kła to się cudem dzieje? Patrzcie na nasze levele. A patrzcie na nich. Jakim cudem Clash Royale takie levele może dobierać? Temian, jakby co to tutaj China. China jest, więc no. My tutaj gracze, którzy no, nie mamy najlepszych leveli jak oni. On ma 1000, czyli również coś tam się potykał. Grał tornamenty. A nie, nie. Grał, dobra. Grał, grał. Grał, grał, tak jak ja, bo to ogólnie win nabija tornamenty, zauważyłem. Ale jak ja. On uczył się na błędach, co nie? On tam nie chciał jakoś mieć. Dał przegrane oni? Patrzcie na to po prostu, patrzcie na to. Kła Challenger 1, 13 kła level.
Powiedzcie mi, co za chorym idiotą trzeba być, żeby taki jakiś deck. Powiedzcie mi, co to kła za deck jest? Przecież to jest po prostu czysty deck pod levele. I ogólnie mój kolega grał z deckiem, który był totalnie bez sensu. No ale miał gościu. 10. tam level chyba, czy tam 11 Mega Knighta, tylko że miał Mirrora na maksymalnym. No to wyobraźcie sobie, co mój kolega miał zrobić, gdy on grał pod lawę, więc no. A ja tam chyba wygrał nawet, więc tutaj szkoda. I patrzcie, 452 winy. Taki kła rekord na max kart, taki tyle emotek i takie levele. Powiedzcie mi, jakim cudem to się stało. Oni kupowali, oni kupowali, oni... To jakieś dzieci naprawdę. Jakieś dzieci, które se kupiły levele i się będą cieszyć z tego, że levelami i kartami. Jakim cudem oni w ogóle są tak nisko, naprawdę. Barby. No ten to jeszcze jakoś tam widać, że to łatwiej mu się zbierało czy coś. Ten już akurat do tego człowieka nic nie mam już poza tym 12 levelem Kinga. No ale ten kła. Ten człowiek, co to za człowiek jest? Co za człowiek jest? Patrzcie, Wiesiek, na Wieśku se grałem tego challenge'a. Tego na luzie tutaj wygrałem. Miałem pierwszego wina tutaj już. Jednego wina, jednego wina z tym Stumbronem. Jeszcze w ogóle spójrzcie na to, Wiesiek taki, co nie, moje drugie konto. Tak mało winów ma, tak mały rekord, tak mało pucharków, a dobiera mi gościa z Challengerem dwójką. Przepraszam bardzo, ale na jakiej podstawie tu Supercell robisz? Na jakiej podstawie pieprzonej ty mi dajesz jakiegoś gościa z Challengerem dwójką? No ja wygrywam nawet z czempionem wygrałem i wam pokażę pod koniec tego odcinka. To jak wygrywałem naprawdę kozackimi graczami, ale na jakiej podstawie w ogóle to mi daje takich graczy? Przecież to się kła człowiek męczy po prostu przez to grze. Się kła dużo potów wylewa, żeby wygrać z jakimś kła gościem, którego ci dobiera z wyższymi levelami i w ogóle z wyższym tym. A jakby to było moje główne konto, nie umiałbym grać, to co miałbym zrobić, powiedzcie mi? Co miałbym zrobić? Na jakiej podstawie wy możecie sądzić, że nie wiem, że to jest moje trzecie konto, ten Wiesiek, a ja mam kła masterki jakieś? Na jakiej podstawie to Supercell może sądzić? Tu zaś przegram, ale patrzcie, widzicie to podświetlane? Czyli on miał na maksymalnym 13 level Kinga.
Po prostu jak zobaczyłem te levele, czy to, że to się podświetla, jak mi wieżę rozpieprzył, to mówię, to nie ma sensu. Przecież gościa mi dało, który ma maksymalne levele i nawet powyżej, ponieważ potem kupił te podświetlające się, i mi daje gościa, który miał 5508 pucharków rekordu. Przepraszam bardzo, ale na jakiej podstawie takiemu wieśkowi z dziewiątym levelem Kinga z 346, 300, 3000, kła mi się myli, 3467 pucharków, a z rekordem niewiele wyższym. Daje takiego jakiegoś Jojo z China, myślałem, że to Japonia. Dobra, na jakiej podstawie to Supercell robi? I się dziwi, że ludzie się męczą przy tej grze i przegrywają. O, patrzcie na to. Lex. <laughs> Kuła, jakim cudem można dobierać również jakieś takie levele? 13 level e-barbów. Co to, powiedzcie mi, za levele są? No dobra, 12 level jeszcze ok. 11 level princeski jeszcze ok. Nie wiem czemu, ale mi ciągle ostatnio dropi tego Lambera, więc mogę go mieć, ale oczywiście, że go nie ulepszę, bo nim nie gram. Dobra, to jeszcze ok, tam może dropić, ale 12 level Kinga. Coś tu nie gra. 12 level Dart Goblina. Coś tu kła również nie gra. Maksymalny level Fire Spiritów. Coś tu bardzo nie gra. 13 level E-Barbów. A wiecie, jaki on miał rekord? Wiecie, jaki rekord? 4151. Powiedzcie mi, co to za gracze są teraz słabi, naprawdę na tych arenach, którzy grać nie umieją, tylko kła nawet z takimi levelami. Ojeny, kolejny ten człowiek. Co to za levele są? Przepraszam bardzo. Co to są za levele? Co to są za levele, rekordy? I powiedzieć coś wam, dlaczego oni mają tak mało winów? Albo byli boostowani, albo, co dla mnie to jest najbardziej prawdopodobna rzecz, kupowali sobie to. W ogóle trzeba jakim być maniakiem, żeby coś kupować w Clash Royale i to tyle. No bo nie wiem, jak oni by to zdobyli, choć w sumie mogliby 2v2 grać, ale ciągle, ale w ogóle na jakiej podstawie to tak daje, gdy ja gram z jakimś Chińczykiem, który w ogóle ma takie levele. Ja jakimś Chińczykiem i zaraz pewnie to nie będzie Chińczyk. No i nie wiem, nie wiem, nie wiem. I nie, który ja wtedy miałem jakieś takie levele, bo wziąłem ten deck jakiś tam z neta, mówię, kłasę, pogram coś tam, poćwiczę, a tu takie, no i miałem bardzo słabe levele, a dobiera takie levele. W ogóle, że oni 1-0 tylko rozpieprzyli.
Żeby oczywiście nie było, że ja tu mówię, że z czempionem wygrywam. O, proszę bardzo, Mehran, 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 proszę bardzo. Takiego człowieka na tornamencie mi dobrało. Proszę bardzo, 6009 pucharków i taki wynik 2-1. Proszę bardzo. Tutaj 3-1 z jakimś innym Chińczykiem, czy tam co to tam jest. Proszę bardzo. Jakich gości rozpieprzałem. Tylko, że to jest chore, że takich gości dobiera. Takich ci gości dobiera, to już się nie chce grać. A z mojego znajomego wziąłem deck, który jest totalnie spieprzony. Nie wiem jak. Jak się grać nie umie, to bierze się Barby, jeszcze X-Bowa, jeszcze Rage'a. Taki deck ma mój znajomy. Tutaj już przegrałem, ale byłem blisko z tego, co pamiętam. Tylko że nie chcę przedłużać za bardzo odcinka. Maget jakiś. A to ten, dobra. Smurfaj. To nie pamiętam, to było dawno to tutaj. Czy ja to ten zbój walczył z Lucią. Dobra. Tam coś jest jeszcze na górze? Nie ma. Dobra. Supercell bardzo spieprzył system dobierania. Bardzo spieprzył. I w ogóle jacy gracze się teraz rodzą? Co to w ogóle za gracze są jacyś, naprawdę. Co to się dzieje z tym Clash Royale? Ja mogłem mieć na 12 level, ale wolę mieć jakieś karty wszystkie na jakimś w miarę levelu, a nie jakąś jedną na mega dobrym, a jedną na jakimś takim bez sensu w ogóle. Jak wbijałem Challengera 1, to jak łatwo było, przecież ja tylko jedną porażkę miałem z 3900. Ja nie wiem, co się stało z tym Clash Royale, że nagle tak łatwo mi się wbiło. Jeszcze wtedy, chyba wtedy, czekajcie, ja grałem Baby Dragonem, wtedy Baby Dragonem miałem na dziewiątym. Ale nie, wtedy to 3900 biłem z Baby Dragonem, no. No, wtedy miałem jeszcze Mega Peniona na dziesiątym. Strinera na dziewiątym też. Dobra, ale na jakiej podstawie to tak dobiera w ogóle? Przepraszam bardzo. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, bardzo nie wiem.
Ła, Nurion, a co ty masz jakieś Chińczyki w znajomych? A grałem se 2v2, tyle razy wygraliśmy, że se tak dodaliśmy, ale ostatnio w ogóle nic nie gramy 2v2, ale chyba z nim zagrałem. Ciekawy w ogóle swoją drogą ma deck. Ciekawy swoją drogą. I mam nadzieję, że już nigdy nie trafię na e-barby, bo na tych arenach to ciągle tylko e-barby, e-barby, jeszcze Electro Wizard, tylko ciągle Exe, Tesla, Inferno Tower. Czemu tak ludzie nie lubią lawy? W ogóle co ten Supercell teraz robi? Takich graczy dobiera. No nie wiem, nie wiem. W ogóle jakoś gracze ostatnio. Przecież ostatnio tak mało, kurde, osób, w ogóle prawie nikt nie wbija do żadnego klanu, też u mojego znajomego. Naprawdę nie wiem, co się dzieje. Naprawdę nie wiem, co się dzieje z Clash Royale. Dobra. Te mocki za 250 gemów. Nie wiem, na co mam wydać te gemy. Dobra, ludzie, ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę. Z tej strony był Nurion Blot. A ja się z wami żegnam. Cześć. Ojej, ile spam. I wiadomości z YouTube'a wyskoczył, co nie?